Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Titan Quest. Z tej strony Konti i lecimy. Jesteśmy na Parnasie. Parnas daleki. Zdobyliśmy portal na Parnasie. I ruszamy dalej. 13 poziom zaraz mi wskoczy. Będę mógł brać klatę. Obsydianowy napierśnik. No i nie przedłużając, lecimy. Zobaczymy, co mnie czeka. Tym razem quest jest, że szukamy jaskini Parnasu. Żeby się dowiedzieć, co się dzieje. Dobra. Komu w drogę temu? Uku, uku. Uku, uku, szczelu, szczelu. Dzisiaj pogoda jest tragiczna, powiem szczerze. I znaczy dobra by była, gdyby sobie gdzieś, nie wiem, pojechać nad wodę, czy nawet pójść nad jakąś rzeczkę, to spoko. Także ja muszę się tutaj pepsianką ratować. Dobrze schłodzoną z lodóweczki. Także no, dzięki temu jestem w stanie jakośkolwiek funkcjonować. No ale no, wiadomo. Mogło być gorzej, chociaż no... Oby nie było. Tak więc lecimy dalej, po takim lekkim off-topie. O, co ja użyłem? A, aurę sobie użyłem, dobra, zapomniałem o niej w ogóle. Tak przez przypadek chciałem potkę użyć, po czym sobie przypomniałem, że mogę kliknąć w sumie R, żeby użyć potkę. A przez przypadek zamiast dziewiątki kliknąłem ósemkę i odpaliłem sobie aurę, o której no zapomniałem po prostu. Ta się przydaje. Damage up. No, powoli do przodu. Coraz bliżej końca pierwszego aktu, chociaż niestety pewnie jeszcze ze 3 odcinki, jak nie więcej, będą z tego pierwszego aktu. Zwłaszcza, że nie idę zbyt szybko przed siebie, bo zwiedzam. Staram się tutaj zwiedzać jakieś miejscówki ciekawsze. Szukać czegoś ciekawego po drodze. No bo nie wiem, gdzie co można ciekawego znaleźć. Dlatego po prostu sprawdzam różnego rodzaju jakieś miejscówki, jaskinie i tak dalej. Ale to nie wychodzi na złe. Przynajmniej nie zawsze. Złotko. Złotko, złotko i do przodu. Komu w drogę temu most kamienny i kolejna fontanna. Dolny obóz. Okej. Okay. Teraz tutaj jakoś dużo tych fontan, więc jeżeli utrzyma się tendencja takiej częstotliwości fontan reinkarnacji, jest level, goodie, to dzięki temu będę mógł takie powiedzmy w miarę sensowniejsze, krótsze też troszkę materiały robić. Ile ja tej siły potrzebuję? 163, czyli dodałbym 2 w siłę i wszystkie 3 punkty w to. I mam siły 162. <laughs> Haha, jeden siły brakło. To grubo. Grubo, bo jeden siły mi brakło.
Muszę jeszcze jeden level dobić. No ale teraz idzie dużo szybciej level. W związku z tym szybszym tempem gry. Więc nie ma źle. Może coś fajnego do siły mi dropnie, ale to na razie to tak. Szczerze mówiąc, dopóki sobie, ja mam taką tendencję, że... O, kaplica doświadczenia, dobrze. Ja mam taką tendencję, że dopóki sobie radzę z mopkami, to jakoś specjalnie nie szukam zmian przedmiotów i tak dalej. No bo dopóki sobie radzę, to trochę szkoda czasu się rozglądać za tym, co wypada. No owszem, to może być zgubne też, ale no... Dopóki jest ok, to jest ok. W międzyczasie po prostu może coś wypaść, więc... Nie, oj, jakaś ekipa. Nie będę też po prostu niepotrzebnie tracił czasu na przeglądanie dosłownie każdego przedmiotu, który wypada. No i znowu zamiast R to chciałem dziewiątkę kliknąć i sobie włączyłem buffa. No, o czym to mówiłem? O tym, że trochę mi szkoda też czasu, bo później się w międzyczasie może okazać, że wypadnie coś lepszego niż tu przeglądanie każdego dostępnego przedmiotu, który mi wypadnie i no i bez sensu, nie? Dopóki sobie radzę, to jest w porządku. Trochę dużo tego bydełka tutaj kościanego. Jeszcze jakieś pieseło, cerbero podobne cosie, dwugłowe. Wincy, zombie captain. Zgnilce. Undead Captain. Mały eliksir uzdrawiania. Eliksirków uzdrawiania nigdy za wiele. Bo dzięki temu, że wypadają na mapie, to nie muszę się cofać do miasta, żeby się zaopatrzyć w uzupełnienie potek. Biegnę i strzelam z łuku. Tarirariti.
Aye, captain. O, dużo expa, już mam jakąś 1/4 mniej więcej wbitą na kolejny level, także nice, nice. Nice, nice, baby. Coś tam jest u góry, jaskinia chyba. Ojoj, to mi się nie podoba za dużo. Za dużo, za dużo was. Dzikoludy. Egzekutor, dzikolud, weteran, egzekutor, zwierzolud. Jedwabna pikowana opończa. No tamte dzikoludy, które już były na końcówce, gdzieś się zresetowały. Dupa. Dupa zbita. Dupa zbita, karuzela, dzikolud. Sudis biegłości. Need more strength. Więcej sudisów biegłości. Dobra, to jest jakaś naturalna jaskinia. I to może być ta, do której zmierzam, czy to może nie być ta, do której zmierzam? Dowiemy się, jak tam dotrę. Kurde, gdyby tak jeden siły nie brakło, damn. Bym sobie dał jeden punkt więcej w tego. W to łucznictwo i później na następnym levelu bym to mógł już wymaksować. Miałbym 9 i wtedy bym sobie dodał. Czy mogę po prostu doczytać, ile tej siły dostanę, ale mi się nie chciało. A tam jest wejście. Nie chciałem się po prostu doczytać, ile tej siły dostanę. Tak to jeden punkt do łucznictwo, później na następnym levelu bym tylko w statystykach podbił siłę. I ten. I miałbym wymaksowanego skilla. Kieł nietoperza. Idzie level już 1/3. Dobrze jest. Zdobiona skrzynia. A w niej pewnie jakaś kupa. Ah, money. Gruby drop. Pamiętajcie, zdobiona skrzynia służy do tego, żeby trzymać w niej złoto. Na co komu przedmioty i kosztowności. Zdecydowanie to nie jest jaskinia, której szukałem, patrząc na to, że już jest koniec tej jaskini. I nie było nawet elity żadnej. To jest zdobiona skrzynia, w której wypadło samo złoto. Więc zarobiony. O, ale 2 eliksiry zdrowia, więc do przodu. Tyle dobrze.
Orzeźwienie. Antonio Facalto. Dolny obóz. Tam nie ma przejścia, okej. Dobra, tu coś, jakaś elitka. Nawet sługusów ma ze sobą, gnijąca kość. No ja zapomniałem, że ja mam jedynkę też do odpalenia ten róg i to zwiększa mi atak speed chyba. Zabity bohater. Nie?
You can't hold anymore.
You have no more room.
You can't hold anymore.
You can't hold, you have hold, you can't hold, you can anymore. Puklerz, karwasz, napierśnik życia.
Your inventory is full.
No nic, no to jak you can't carry anymore, to L. I do Helos sobie skoczymy. You can't hold, you hold, you can't hold, hold, you can't hold. You can't because it's cold, you know?
If you're going out there, don't go unprepared. It's not safe.
Yes, it's not safe to go.
Buy what you need here.
10 zręczności. Ja tu mam na sobie szybkość ataku, tak? No i to mi się podoba. Naszyjnik. 6 do siły. No mógłbym trochę oszukać. Aha, tu mam 12 do siły. No to dupa zbita żur z jajem, powiem szczerze, bo jak moja obecna klata daje mi 12 do siły. Kiepścizna. To by znaczyło, że muszę dać jeszcze więcej do siły. Na elektryczną siła plus 4. Zróbmy tak. To zdejmę, wywalę odporność na żywioły. To bym jakbym ubrał, to mam 160, a trzeba mi 163. To i tak kiepsko. No nic, zostawię sobie to. Bo jednak się to może przydać, na to wygląda.
Goodbye.
Goodbye.
I can ease your load.
Yes, sir. Sortuj. Zwiększ pojemność. 100 tysięcy gold, please.
Your goods are safe with me.
Yeah, okej. Mamy tu jakieś większe potki, czy chyba nie masz?
Anything else?
Tylko małe, w drugim mieście pewnie były większe.
Goodbye, my friend.
Dobra, póki na razie jeszcze potki mam, to jest okej. Wracamy do Parnasu. Do obozu. Bo tam coś na mapie mi się pojawiło, że chyba było. Tak, jest tu coś. I to jest fontanna reinkarnacji kolejna. O, gwiazdka leży. Elitka zgubiła gwiazdkę.
Czy jest coś? No jest quest i jest to fontanna. Górny obóz.
You're no monster.
No, I'm not.
Oh, thank Olympus! You should have seen them. A whole army of the monsters. Centaurs and harpies and satyrs marching off. To where? Just a few still here. And the worst of them, they're lurking in the cave at the heart of the camp.
Jaskini w sercu obozu, o.
Whatever you do, stay away. They'll turn you to stone. I saw it happen.
I saw it happen. To jest to główne źródło potworów i tam będzie ta jaskinia, do której zmierzamy, okej. I saw it happen. That they were turned into the stone. I mamy kolejną reinkarnację. Pyk. Okej, kogo my tu mamy? Kapliczka odmrożenia. Będziemy odmrażać te mopki. Wyziębienie, jest wejście do jaskini. Splugawione jaskinie, tak, to jest to, bo nawet jest podpisane, że one są splugawione przez siłę mroku. No dobrze, bo już się obawiałem, że coś mi znowu nie pykło. No ale ludzie mi w komentarzach zatwierdzali, że o nic się nie trzeba martwić, bo kampania jest na tyle prostolinijna, że nie da się zgubić. Co najwyżej można pominąć jakieś zadania poboczne, które ponoć jedno gdzieś tam ominąłem. Gdzieś tam w którymś mieście. Więc musiałbym się rozejrzeć. Na spokojnie, ewentualnie. Gdzie taka ewentualność mogła zajść? Czy pominąłem sobie jakieś zadanie poboczne? No ale powiem szczerze, że gra mi się fajnie. Teraz mi się naprawdę dużo lepiej gra na tym szybkim, a to już wspominałem, więc teraz będę się powtarzał w kółko. Podoba mi się gierka, zdecydowanie mi się podoba. Także może zrobię właśnie tak, bo taki miałem przynajmniej wstępny plan, bo tam ten dodatek, ten najnowszy, ten coś tam Echoing Embers, czy coś tam, ten najnowszy dodatek, to że jego tam można fabularny motyw odpalić dopiero chyba tylko na tym najwyższym poziomie trudności. I tak sobie myślałem, że mogę, że zrobię może tak, że właśnie normal cały sobie nagram jak na serii. Później prawdopodobnie pewnie drugi poziom trudności, z tego co słyszałem, są trzy poziomy trudności, tak jak w Grim Dawnie czy w Diablo i tak dalej. To pewnie sobie przebrnę przez drugi poziom na streamach na Twitchu. I jeżeli dojdę i będę miał możliwość odblokowania już tej dodatkowej fabuły z dodatku, to wrócimy pewnie w ramach serii. Nie wiem, może tak zrobimy, może inaczej, zobaczymy. No, w każdym razie taki jest plan.
Bo tam niby można było chyba przy stworzeniu postaci od razu wybrać ten najwyższy poziom trudności, ale przypuszczam, że bez jakichś konkretnych odłożonych przedmiotów to raczej byłoby ciężko na nowej postaci od razu wlecieć na najwyższy poziom. Pewnie skończyłoby się to szybką klęską. Dobra, zaraz level kolejny, dobrze, znaczy no zaraz, no połowę przebiłem, więc już bliziutko. Połowę levela już dobiłem, więc już bliżej niż dalej zdecydowanie. Może za te potwory, tam będzie ich dużo. W tej jaskini to może tam sporo expa wpadnie. No gdzieś w tym kierunku jest ta jaskinia. Przynajmniej tak mi w tym kierunku na mapce pokazywało, że tam powinienem gdzieś zmierzać. No tutaj właśnie, w tym kierunku. No tu jakaś spora ekipa z jakąś aurą. Ten zombie kapitan pewnie ma tę aurę. Kieł nietoperza. Przyda się. Wysysania zdrowia. Kolejny kieł nietoperza. Szkoda, że tych cięciw czy tam czegoś mi nie rzuca, co zwiększają atak speed. Jakby mi się udało jakiś fajny łuczek zdobyć, bym sobie dorzucił atak speeda jeszcze trochę. Mógłby jakiś niebieski łuk wylecieć. Albo jakiegoś takiego mopka z zielonym dropem. By jakiś też zielony łuk poleciał czy coś. Skrzynia. I wejście do jaskini będzie tu. Nie, nie ma tutaj wejścia do jaskini, ale już jesteśmy bliżej niż dalej, żeby do niej dotrzeć. Fajnie by było, jakby gdzieś po tej jaskini od razu gdzieś tam się fontanna reinkarnacji trafiła, to byśmy mieli punkt zaczepienia na zakończenie odcinka. No zobaczymy. O, tu faktycznie są pozamieniani w kamień, więc nie zdziwiłem się, jakby to jakaś meduza była. Jaskinie delfickie. Jakiś boss w postaci meduzy. O, królowa Gorgon.
Gorgony. To się leczą chyba. Mhm. Któraś tu leczy, czy to ona sama się... Ojej, biją mnie. I to mocno. Halo? Ta z łukiem by mogła rzucić jakiś łuk. No, jedna z głowy? Jedna z głowy. Zabity boss, 2294 expo. To jak za każdą dostanę po 2000 expo, to nice. To czyżby ta z łukiem leczyła? O, 2000 kolejne. No, to grubo, bo podoba mi się to. A to jest Meduza. Królowa Gorgon Meduza. Ciamień w kało. Goody. Ponad 6000 expa. Hu, hu, hu. Pokonaj Gorgony. Serca z kamienia. Odblokowano osiągnięcie. Nie ma żadnego łuku. Jest tylko dębowy myśliwski, ale biały.
You have no more room.
Zwykły biały dębowy myśliwski łuk. No 140 zręczność, 18, 35. Baza bardzo fajna. Szkoda tylko, że faktycznie nie rzuciła żadnej. Może tu pewnie dałoby się może jakoś podfarmić nawet.
I can't hold any more.
Delikatnie jakoś może by się dało podfarmić nawet tutaj, szczerze powiedziawszy. Co ja to mam? Gorgona Protect. Przepaska. No, chyba nie będę w stanie Tetrisa z tego zrobić. Chociaż jednak zrobiłem. No to jest przepaska, tak? Okej. Tylko że tu będzie jeszcze ta majestatyczna skrzynia. Ciężkie drewniane drzwi zamknięte, zapieczętowane przez strażnika Fejan.
I can't believe I let those Gorgons get the better of me. I won't make that same mistake twice. Have you heard of the Telkine? He is a great sorcerer who can summon beasts and monsters to raid and destroy.
I widzę fontannę.
My village was attacked by a fearsome Telkine. Everyone was killed, everyone but me.
Telkin.
I tracked him here from the far east. I would have had my revenge too, if it hadn't been for those Gorgons nearly turning me to stone.
Kokos!
He now marches his army towards Athens. By now, that city will be under siege. If you wish to see a Telkine, you'd better find him before I do. For I will have my revenge.
Telkin to zło. O, 3000 expa. Nice. Okej. Majestic.
No niestety, wielka weterańska nabijana pałka. L. Niestety pałka mi się do niczego nie nada. Ale jest dobrze, bo widzę tam fontannę, więc tak jak wspomniałem, będzie można ten materiał zakończyć. Jeszcze tylko sobie wyprzedam te przedmioty, sprawdzę, co tam powypadało. Co to za weterańska pałka?
Welcome.
To mnie nie interesuje. Odporność na zimno, szansa na kontratak. Zbrójka to nie, karwasze 10 to nie. Odporność na ogień, zimno, zdolność do ataku. Premia do wszystkich towarzyszy, dobra. A co to było? Co to był za przedmiot? Szybkość ataku 8, odporność na obrażenia kłute. To to sobie odkupię i ubiorę. Jest jeden atak speeda więcej, odporności. Trochę mniej zbroi, ale dobra. Zręczność, energia. O, 28 zbroi, 11 zręczności. Spoko opcja. Dobra. Elektryczność, dobra. Dobra. Okej, jest okej, jest dobrze.
Goodbye. Hail, traveler! Store your things with me!
O, mam cały kieł nietoperza. Wow. I tu gdzieś była ta cięciwa Artemidy, coś takiego. Tak, i to jest obrażenia kłute, szybkość ataku i szybkość pocisków 2 na 3, odłamek reliktu. Jeszcze jeden relikt i jeszcze jeden odłamek i będę mógł zrobić cały relikt. I to wtedy by można było gdzieś dorzucić do jakiegoś ciekawego łuku, pod warunkiem oczywiście, że takowy wypadnie. Co to za pałka? 23, 33 wolny atak speed. Dobra. Szybkość ataku, słaba bransoleta szybkości. Energia, regen energii, ja szybkość ataku, ale 100 inta, ja w inta w ogóle nie idę. Dobra, a tu jakieś skrzynki jeszcze są. O, tłoczone nogawice Pegaza, o, to może być dobre. This can be good, you know. Odporność na żywioły, obrażenia od żywiołów, 17, szybkość ruchu, nice. 8 siły. Kolejny itemek z siłą, który zdejmuje. Ale biegnę teraz, hu, hu, hu. Dobrze jest, git, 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 nie ma tu nic więcej, nie ma. Dobra, tu udało się jakieś gorgony uciukać. Ciekawe, czy da się je farmić tutaj. Wyjść, wejść, zabić znowu, nie? Fejan. Ona tu gdzieś jest? Nie ma jej, to nie wiem, dlaczego mi ją pokazuje na mapie. Okej, więcej gorgonek.
Jakiś łuk wyleciał. 15, 29. No czemu nie możecie rzucić jakiegoś ten... Nie, przynajmniej żółtego, to jakoś już można było pokombinować. Może jakiś atak speed by był. No i dobra, i mamy fontannę reinkarnacji. Tak więc ja się tutaj zapisuję i tu kończymy materiał po pokonanych gorgonach. Ruszamy dalej. Bitwa o Ateny, piąte zadanie mi się aktywowało. Udaj się do Aten. Mroczny czarownik znany jako Telkin prowadzi na Ateny armię potworów. Jaki by nie był jego cel, miasto będzie potrzebować każdej dostępnej pomocy. Tak więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych materiałach. No tak, w następnych materiałach i do zobaczenia na streamach na Twitchu. Tak więc trzymajcie się. Jeżeli macie ochotę wpaść na jakieś media społecznościowe, wszystkie linki macie pod filmami zawsze dorzucone, Facebooki, Twittery, Instagramy, Discord serwer i tak dalej, więc zapraszam. Trzymajcie się. Do zobaczyska. Bye.